Wśród różnych balderów, które możecie znaleźć na naszej ścianie, istnieje także taka osobna kategoria jak przewieszone trójeczki. Czemu nie dwójki albo jedynki? No szczerze mówiąc, w takiej formacji nakręcić jedynkę praktycznie niemożliwe, dwójkę nadzwyczaj ciężko i zazwyczaj ona okaże się jednak łatwą, ale wciąż trójką. I te przewieszone trójeczki są zazwyczaj bardzo przystępne, a tym samym dają nam świetną okazję na to, żeby postawić nasze pierwsze kroki w terenie zwanym przewieszeniem, czyli na ścianie, która nachyla się nad nami jak srogi nauczyciel nad niegrzecznym uczniem. I ten balder, moi drodzy, można zrobić tak, ale jest większa szansa, że wasze pierwsze próby będą wyglądały tak. Teraz co zrobić, żeby to wyglądało tak jak za pierwszym, a nie tak jak za drugim razem. Ręce, które z jakichś powodów tak bardzo lubimy zginać, jak przestraszony kierowca, przytulając się do chwytów niby do kierownicy, wyprostować. Biodra opuściwszy, uruchomić. Pozwolić ciału na chwytach się bujać. To może się okaże, że nawet bez zginania ręki dalej sięgnąć da się. Stopnie zawsze wybierać najniższe możliwe, a nie te, które mam na wysokości twarzy, bo nogi wysoko wstawione odpychają moje ciało do tyłu. Wiedzieć, że czasem można dołożyć rękę do chwytu, ale wiedzieć też, że nie zawsze muszę i nie zawsze powinienem łapać chwytów w takiej kolejności, w jakiej się pojawiają. Czasem mogę, złapawszy jeden chwyt, przenieść tę samą rękę od razu na następny, co nazywamy przestrzałem. Czasem mogę, dołożywszy rękę do chwytu, pójść dalej drugą ręką. I taką procedurę nazywamy zmianą rąk na chwycie.
Jeśli te kilka prostych wskazówek uda Wam się chociaż w małym stopniu zastosować, to szansa na sukces na fioletowej trójce jest duża. Jeśli jednak okaże się, że wciąż stawia ona przed Wami fizyczną ścianę nie do pokonania, to nie przejmujcie się, spokojnie wspinajcie się dalej na ścianach połogich i pionowych, a potrzebna do tego typu wyczynów siła w krótkim czasie przyjdzie sama. I jeszcze jedna malutka uwaga. Magnezjowanie samych koniuszków palców miałoby sens tylko, gdybyśmy potrafili chwytać się maluteńkich chwytów. Póki nie umiemy, róbmy tak jak ci, którzy umieją ich łapać. To znaczy magnezjujmy ochoczo i wesoło całe dłonie, nadmiar magnezji, pff, pff, wyklepując i zdmuchując z tychże.